No to zaczynamy kolejny odcinek, także witam Was ponownie na kanale Artur GT w kolejnym odcinku. Jak widać dzisiaj z Marcinkiem. Co dzisiaj? Gdzie dzisiaj? Marcinek Cię mnie zaprosił na taki pod dachem targ staroci niemiecki, taki, mówi, że to taki chyba prawdziwy targ staroci niemiecki, nie żadne lumpy.
Tak, staroci, dokładnie.
Chociaż pewnie lumpy też jakieś się zdarzy.
Stare babcie będą.
Stare babcie będą. Idziemy zobaczyć, może uda się wyrwać coś fajnego. Marcin, jaki jest dzisiaj twój budżet?
Nie wiem, nie wiem.
Mój budżet dzisiaj to jest 20 euro, więc ostatnio mój budżet to było 30 euro, dzisiaj to jest 20 euro. Może uda się coś fajnego wyrwać. Na tym się jeszcze oczywiście można... No wiadomo, no nie wszystkim dać.
Ja daję dychę, ja daję dychę.
Ja daję dychę, ty już dajesz dychę. Także już się zaczyna handlowanie.
Tak, ja daję dychę.
No dobra, ruszamy, zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Trochę jeszcze jest ciemno, tam gdzieś pod tą halą też nie za bardzo będzie chyba coś widać, ale myślę, że damy radę. No dobra, ruszamy. Oczywiście nowi widzowie, pamiętajcie cały czas o tej subskrypcji, naciśnijcie tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I ruszamy na kolejny targ staroci. Dobra, zaczynamy naszą przygodę i trafiamy od razu na dzień dobry. Stoisko z takimi naprawdę fajnymi antykami. I das Originale, Jany?
Mhm.
I das Originale?
100%.
Hełm, model chyba M. O, ale tu są rzeczy, jest oryginał? Das jest oryginał?
Duwalstück.
Ale myśmy tu trafili, Marcin. Elegancko, dziękuję Ci za taki flomark fajny.
Ja mówiłem. Ja mówiłem. Zobaczcie. Hełm piękny.
Tu mamy zdjęcia, zobaczcie, stare, stare zdjęcia z pierwszej wojny światowej.
To światło jest potrzebne.
Z pierwszej wojny światowej i z drugiej z wojny światowej.
15 Euro.
Za cały album ten pan chce 120 euro, no wiadomo. Ja mam budżet na dzisiaj 20 euro, także szaleć nie ma co.
No, dokładnie, zobaczcie. Tu mam pierwszy hełm, oryginał.
Jest to ten, jak co to jest za model tego hełmu? To jest M34 albo coś takiego.
Ja nie wiem dokładnie.
Das ist M39 oder 38, M38, glaube ich.
Ach, to M38.
38, 38, M38.
No. Szyn. Ten pan tutaj naprawdę ma takie rzeczy, no nie wiadomo, nie może tego za bardzo tutaj nam wystawiać. Jak widzicie, Kultura 1. Są książki.
Ale piękne rzeczy, naprawdę.
No rzeczy są naprawdę mega tutaj. Zaraz zobaczymy. Generalnie tu możemy obejść to wszystko. Tu jest Unsere Kaiser, to jest z czasów Cesarstwa Niemieckiego książka. Ist das Wewelsburg? Nein, nie?
Nee.
Nie jest to Wewelsburg.
Aber schönes Bild, ne? Schöne.
Was kostet die eine?
Hä? Die kostet 20.
Was kostet? Wie viel?
20.
20 Euro.
Ja. Wie gesagt, wenn ihr mehrere Sachen nehmt oder haben wollt, dann mache ich vernünftig.
Ja, dann machen Sie ein bisschen Angebot nicht, ne, dazu. Tutaj mamy chyba z Kaiserzeit, nie? Medale. To są medale z Cesarstwa Niemieckiego. Naprawdę, teraz nam się Flohmarkt trafił.
Aber Zweite Weltkrieg.
Oczywiście to trochę musimy to schować, bo na takich flomarkach nie można, bo to jest zabronione, dlatego pan już tam też mówił, że mamy to chować.
Alles klar, moin.
Die Waffen SS. Zdjęcia, no taka bardziej współczesna książka.
Das ist noch original mit SS-Manier, ne?
Mhm. Danzig.
Heimat.
Meine Heimat.
Ja.
<laughs> Ich komme aus Danzig.
Ja, schön.
<laughs> Nie, naprawdę, rzeczy są czaderskie.
Ja, das ist
Z Klamra. Gott mit uns, ale to
Erste Weltkrieg.
jest pas Erster Weltkrieg, das ist keine Erster Weltkrieg, das ist Bundeswehr.
Nein, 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 nein.
Nein? Das ist Erster Weltkrieg?
Bundeswehr, warte mal.
Ja, Bundeswehr interessiert mich nicht.
Habe ich auch noch.
Ja, Gott mit uns.
Gdzie były, Marcin, te odznaki? Te, co tu miałeś, te odznaki?
Nie wiem.
Wo haben Sie diese Abzeichen?
Also.
Also, zaraz pan nam tu pokaże to. Ich möchte diese Abzeichen noch einmal sehen.
Welche?
Ja, diese Abzeichen, die da.
Welche?
Die Originale, ne?
Diese hier.
Ja.
Das habe ich schon gesehen. Und hier, was haben wir drin?
Hier ist Füller drin.
Fulla. Aber ich habe gerade gesehen, die Abzeichen haben wir noch hier. To są odważniki tutaj. Stare, zobaczcie.
No to są odważniki, nie?
No, powiem ci jedno fajne A, genau das. Tu mamy jeszcze. To jest
Ale rzeczy. Obrona ten przeciwlotnicza, tak, ale naziemna, nie?
przeciwlotnicza. To są te naziemne, no. To są odznaki, ale tu trzeba uważać, bo pan mówi, że to są niektóre podrobione, także ta jest akurat oryginalna, w pięknym stanie.
Dokładnie.
120 euro, nie? No, 120 euro, trochę dużo, nie?
120.
Ale
Wenn heile mit Nadel, dann liegt bei 260, 280.
no, to jest 1944 kopii.
Das ist Kopie.
Także mówię, pan jest fajny, bo tutaj od razu powie, co jest kopią, co jest oryginałem.
Das ist original.
Das ist Originale. Was kostet das?
Das kostet 65.
65. O, ale naprawdę
Ja nie widziałem, wiesz, tutaj wszystkich takich.
jest tutaj naprawdę potencjał na tym flomarku.
Patrz to, zobacz, zobacz to, Martin, patrz.
To jest dopiero pierwsze stanowisko, od razu na samo wejście.
Zobacz to.
Das ist auch bestimmt Kopie, oder?
Was?
Das?
Ich weiß nicht genau, weil gute Ziselierung vorne auf Klinge.
Mhm.
Hier
Kordzik niezły, co?
Kordzik konkretny, nie?
habe ich aber noch original.
To wygląda tak jak oryginalny, bo widać, że jest taki poniszczony. Oryginalnie jak to by była jakaś podróba, to by była w fajnym stanie zachowana. Ta jest taka... Co tu jeszcze są ciekawego? No, żeśmy tu na pierwsze stoisko od razu... Takie mega rzeczy tu są. No to jest oryginalnie. Zobacz to, Marcin. Zobacz to, Marcin.
Das ist auch original. Kein Polish-Kopie.
Patrz pieczęć. Patrz pieczęć.
Pieczątka, nie? No.
Ja pierdzielę.
O, ale tu są rzeczy. Trzecia Rzesza, tylko mówię, pan musi tak dyskretnie z tym, bo nie za bardzo można tutaj to wystawiać.
No to jest oryginał. To jest oryginał na 100%.
Dankeschön. Pokaż to. To jest oryginał, nie?
Mhm.
Mhm. Was kostet das?
Das kostet 70.
70. No to też jeszcze idzie. Nie jest to jakaś taka cena przewielka.
Moin. Moin. Geben wir noch.
Pan mi tu wszystko daje, to co ma pochowane, wiadomo, jak już nie będę powtarzał 10 razy, takie rzeczy nie mogą za bardzo być wystawiane na widok, tylko tak bardziej dla zainteresowanych.
Dokładnie.
Widać takie stare, to wszystko tutaj jest oryginalne. Dankeschön. To jest piękne. Ist das Silber? Ist das Silber? Nein, nie? Ale ładne to jest. Ale ładne to jest. To pierwsze stanowisko tutaj, co pan się rozstawił, naprawdę są rzeczy. Rzeczy są nieziemskie. To są tutaj też, ale to są jakieś takie... To są takie współczesne bardziej rzeczy. Münze haben wir nicht, ne? Münze haben wir nicht, ne? Münze. A? Idziemy zobaczyć monety tutaj.
Moment, das ist nicht original, ne?
Kurde, problem jest, tu jest ciemno.
Przejrzymy sobie monety, ale to nie jest nic szczególnego, nic szczególnego. Patrz, bardzo cóż, <laughs> okolicznościówka.
No, okolicznościówkę, nie? No, jakieś takie medale.
20.
Ore. No, to są takie monety bardziej współczesne. Starego tu raczej nie będzie.
Daj na drugą stronę, tam spod spodu były fajne rzeczy.
No to weź, dawaj to.
Tu są jeszcze dawaj następny. O, proszę.
Co tu mamy? No to są DDR-y.
Ale sobie te halfpeny też widzę.
To są medale.
Hier ist auch Reichs,
Reichspfennige.
nee, in den hier.
Oder hier wahrscheinlich.
To jest lepsze.
Genau, da.
Takie rzeczy lubię, czekaj.
Otwieraj to. No.
O, to są takie specjalne zamal albumy. Zobacz, polskie są też, widzisz?
Aha. Aha.
Amerykańskie.
To są tureckie jakieś jeszcze tutaj.
25.
Tutaj są, masz.
O, to są monety trzeciej Rzeszy, to są z weimarskie, no to standardowo te, co my kopiemy.
Zobacz. No dokładnie, a tu może coś takiego. O, zobacz.
O, no to są Reichspfennigi, nie?
A te?
To są wszystko Reichspfennigi, Marcin, no.
Tak? Tylko tak wytarte.
Tak wytarde, jedynki, fenole.
Da müssen Sie da hinten die Dame fragen.
Mhm.
No dobra, powiem wam, pierwsze stanowisko i mnie tutaj grubo zaskoczyło. Jestem ciekaw, co będzie dalej. Idziemy dalej, Marcin, co? Żeśmy generalnie wszystko widzieli.
No idziemy dalej.
A co to tu jest? Pokaż to.
Tu masz policję, widzę.
O, ale to jest wszystko pierwsza wojna światowa, nie?
To jest DDR.
To są DDR-y. <laughs> Chciałem to podnieść, to jest za szybą.
No. To jest ciekawe.
O.
To jest ciekawe, ja mam guzik taki, z takim orłem właśnie.
Mm.
Nie wiem dlaczego, ale mam guzik taki z takim orłem.
A co to jest? Z czego to jest? To jest oryginalne.
Nie wiem.
Wiesz, zawsze się zapytać, to pan ci powie, czy to jest oryginalne, czy nie, nie? No dobra. Pierwsze takie, <laughs> powiem wam, naprawdę fajne stanowisko. Także taki widać antyczny jest ten flomark tutaj. A co to tutaj jest? To jest lampa, nie? Marcin, co to jest?
Maska gazowa.
Maska gazowa, a potem jest lampa stara, naftowa.
Ja.
Zobacz tą trąbkę, Marcin. Zobacz tą trąbkę, Marcin.
Mhm.
Dann nehmen Sie die beiden. Für die beiden 80 Euro.
No dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co tutaj dalej jest ciekawego. Co, Marcin? Ciekawo, co to się nam tu zaczęło? Idziemy dalej zobaczyć, nie będziemy tutaj. Marcin, tu będziesz szlatrował teraz cały czas. Idziemy dalej, Marcin, chodź już, no to takie wielkie aż nie jest.
No już, no poczekaj, no wiesz, to można nieraz fajne rzeczy.
No dlatego idziemy dalej, zobaczymy, co tu dalej jest. Co to jest tutaj?
Zobacz, jaki miecz leży.
To jest miecz, nie?
Patrz, jaka łycha.
Ale pokaż to.
Jaka łycha, ej.
O, ale nam się trafił fajny flumark antyczny, ale łyżka piękna.
Meckerkoch nur.
Was kostet das?
Meckerei brauche ich nicht.
Wo ist der Verkäufer?
Das 3 Euro.
Ja. 3 Euro.
Wiesz, patrz, cynkowe te kufle są.
Czy to jakiś oryginał może być, ale fajna, podoba mi się ta łyżka.
Ej.
A ten miecz jest konkretny. Pokaż ten miecz tutaj.
To jest, wiesz, ktoś sam robił, ale...
No to jest samoróbka, nie? Nie jest to nic raczej starego, ale fajnie to wygląda, nie?
Foremka do jajka.
<laughs> Foremka do jajek. <laughs> To jest też fajne, nie?
Z kwiatem jesteś.
Zobacz.
No, to jest ładne.
Ale to jest ciężkie, ej, ale to jest cynk.
No to jest cynk.
Cynk nie jest taki ciężki aż, ale to cynkowe to jest.
To jest cynk. Cynk, no to jest cynk.
Naprawdę, że flomark się tutaj udał. Marcin jednak zna się na tych flomarkach.
Zobacz, tą szablę, nie?
Tą szabelkę.
Stimmt.
No to też chyba jakaś taka podróbka, raczej to oryginał.
To jest oryginał.
Ist auch nicht mehr so einfach zu verstecken und
Myślisz, że to jest oryginał ta szabelka tam?
Mhm.
Że to w ogóle te talerze też są.
das hier, der Degen. Also unter 30 geht da nicht.
To bierzemy. Ja go biorę.
Ale czekaj, chcesz ten miecz wziąć? Tą szabelkę?
Ich hatte den draußen deklariert, das ist der Nachteil.
Pokaż mi to. Chcesz tą szabelkę wziąć? I das Originale?
Das sind alles Originale und das sind die Google-Preise und davon geht die Hälfte runter, die drauf sind.
Mhm.
79 und 76 sind die teuersten Teller.
Mhm.
Was nimmst du für
No talerze są też fajne, ci powiem, Marcin.
Für das Besteck.
No.
Wollte ich auch eigentlich 100 Euro.
To są ręcznie malowane na 100%.
No.
Steht aber auch im Internet. Die Preise sind
Czekajcie, tu mam coś jeszcze też wypatrzone, jakieś stare książki.
ganz komplett.
Stare książki niemieckie też mam tu wypatrzane.
Unser Tarif.
Statek kolejny. Jakiś też taki fajny. No to jest taki typowo antyczny flomark.
Gib mir den mal hochnehmen.
On jest też ciekawy taki zestaw tutaj. No Marcin, czaimy się na tą szabelkę, ale chyba nam przepadnie, co? Zobacz, tu masz żołnierzyki takie, nie?
No. To są fajne porządki.
Czy żołnierzyki to akurat nie są żołnierzyki?
Zobacz, jaki kufel masz.
Fajne to jest. Ole zajebisty ty. Dresden. Was kostet die?
Ah, das ist der aus Dresden. Den haben wir von der Frauenkirche gekriegt. Da möchte ich 15 Euro für.
15 oder 50?
Mhm.
15.
15. Und das ist ein guter Preis.
15.
Das Ding ist sehr teuer, was Sie jetzt in der Hand haben.
Frauenkirche. Ist das Silber? Nein, nie?
Nie, das ist cynk. To jest cynk.
Wissen Sie, wie viele Tausend ich dafür gespendet habe?
Das ist für Sparka. To jest jeszcze z emblematem Sparkasy, zobacz, widzisz? Ale fajne to jest, nie?
Cen euro?
Nee, ist ja keine.
Nie. O, na takich antycznych flomarkach właśnie ciężko jest się handlować, ale ci powiem, podoba mi się to, ładne to jest, wiesz?
Nie, nie
Nie wiesz? Tu jeszcze mamy te...
Pójdziemy gdzie indziej, będzie lepsza cena.
No dobra, idziemy dalej na kolejne jakieś tutaj stoisko. O, ale tych rzeczy tu jest naprawdę mnóstwo. Ja Hafen. Marcin, może ufolutka będziesz chciał, zobacz. <laughs>
Patrz, a mnie bardziej interesuje te kufle, zobacz.
No.
No to jest stary kufel.
Nie, to nie są stare kufle. To dużo takich jest właśnie podróbek, właśnie trzeba uważać na to.
Ten? No zobacz, ładnie jest.
A to można było wygooglować, nie? I zobaczyć. Te kufle też mają swój klimat, nie?
Patrz, jakie piękne.
Mają te kufle swój klimat. No tu jest, powiem wam szczerze, naprawdę co nagrywać i co pokazać, bo tego tu jest naprawdę mnóstwo. No pierwsze stoisko to był szoki na kolana, no ale wiadomo. To też tutaj jest takie dosyć ciekawe, stare. No Marcin cały czas się czai na tą szabelkę, ale Marcin chyba niestety szabelka zostanie kupiona przez kogoś innego, wiesz?
Zobacz. No, zaraz zobaczymy.
No.
Patrz to.
Pokaż.
Nie wiem, czy nie jest to srebro. Cały się nie dziwię, ona nie musi być puncy.
No mi się...
Albo nie, ma puncy, ma puncy.
Pokaż.
Ma puncy. Zobacz tu.
Gdzie ma punca?
Widzisz? Widzisz, punca jest.
Nie, to nie jest punca. To jest znak jakiś, wiesz? To nie jest Marcin punca, to jest znak.
Jakaś.
To nie jest punca, to jest jakiś znak. Ale to może być srebro, nie? No to takie, no takie aż ciężkie to też nie jest, bo to taki kawał jest sztuk.
Kurna, wiesz. Nie. No to mniej więcej tak myślę.
Fajne takie talerze, ozdoby różne. No, jest konkretny tutaj ten flomark. Tu mam kolejne stoisko. O Jezu, to będzie naprawdę chyba długi film, bo tu jest naprawdę co pokazać. O, ale tu jest tych staroci. Staroci i staroci. Piękne są te rzeczy tutaj wszystkie. Ceny też oczywiście nie są wcale jakieś takie atrakcyjne. No wiadomo, za darmo Marcin nic nie chcemy, no ale...
Kolejne stanowisko i zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs>
No, szoki na kolana. Dobra, idziemy dalej.
No.
Żanki też są fajne, ci powiem, takie zestawy. Też to ładnie wygląda, nie? Te szkła, takie szkła teraz są w cenie.
No, ładnie. Teraz są modne takie, no.
Modne i to są dosyć takiej dużej cenie. A co to tu jest?
Nie wiem, zobacz.
Co to jest? Zobacz.
To jest taka okolicznościowa wieżyczka.
Okolicznościowka 1989. Ładnie to wygląda. Też fajne.
Kuchni do powieszenia, nie?
No. No dobra, idziemy dalej.
Fajne stanowisko.
Kolejne jakieś takie. No srebra to chyba nie są, co Marcin?
Nie, nie, ale klucze, klucze.
No, stare klucze takie.
Mal
I stary klucz, nie?
Mhm.
Zobacz. Tu można sobie coś wybić. <laughs> Marcin, imię, nazwisko swoje wybić.
Zdjęcie żony.
Zdjęcie żony albo stare jakieś aparaty. No ten akurat może stary nie jest, ten już taki bardziej starszy. No dobra.
O, coś się zaczyna, jakieś sprawdzanie.
Tu mamy też jakieś tu odznaki. Pokaż to.
Scena z raju.
No ale to jakiś taki, nie wiem czy to jakieś takie, no ostatnie jakieś bicie ma, nie?
I zobacz, jakieś bicie ma. Pieczęć.
Taki talerz jakby, nie? Ale fajne w ogóle te obrazki są takie dosyć ciekawe, nie?
Mhm.
Tutaj na tym, nie?
Fajne, to też fajnie wygląda. Talerz taki, nie? Czy to talerz to chyba takie do powieszenia, no. Tylko mówię, to raczej nic takiego starego nie jest. Kolejne stanowisko, tym razem z biżuterią. Stare takie. To jest piękne, Marcin, zobacz to, jakie to jest piękne, nie? Was kostet das?
Guck mal unten Deckel, da kriegst du dir vielleicht einen Preis.
A nie to. 29 euro. Ale ładne to jest. Stara harmonika, też ładna. Ładna harmonika. Zobacz, jaka piękna harmoszka, jaka piękna, nie?
Harmoszka. No, ładna.
Piękna harmonika.
Echo, no echo robiło.
No. Też stara, ciekawy z jakich ona jest lat. Ta harmonika. Ale piękna ona jest, ci powiem, nie?
Nie wiem, trzeba było sprawdzić.
No ona widać, że taka stara jest, nie? No to pudełko może stara, no jest w ładnym stanie, no może nikt jej nie używał, nie?
Może być początek, no.
No. Kolejne tutaj co mamy?
Zobacz, zobacz, jakie są stare lampy, no.
No.
Zobacz, jak one wyglądają.
Ciekawe z jakich one są lat, co te lampy? Kiedyś takie lampy robili, nie?
No zobacz, no.
No.
Klosze.
Klosze.
Niesamowite, naprawdę, no. Że takie rzeczy jeszcze, wiesz, takie rzeczy tutaj się trzymają.
Przedziwne rzeczy. Tu masz takie stare kubeczki, zobacz, Marcinek.
No to jest szoty.
Do szotów. <laughs> Bierzemy do szotów?
Do szoty.
<laughs>
Pinka. To jest pinka.
Pokaż to.
Skrzydło anioła.
Skrzydło anioła. Ale oni tu mają przepiękne rzeczy, naprawdę.
Das kann man wieder ändern lassen, ne?
Jaki swatch.
No. No takie DDR-owskie czasy, PRL-owskie chyba bardziej, co?
No to było, no to było, to było z jakiegoś puchara, zobacz,
Aber mein Mann ist gestorben.
O,
Hier ist sie zu groß.
bowling.
z pokala. To też jest z pokala, nie? Ale to jakie to jest ciężkie, nie?
Konkretna sprawa.
Konkretna sprawa. Zobacz, taki motor fajny.
Das ist für Geldscheine, ne?
O, ale tu są naprawdę mega rzeczy, nie? Dobra, idziemy dalej. Tu jakieś takie jeszcze wpinki, ale to nic starego.
Pinki, no.
To jest też tutaj fajne, zobacz, nie?
Dokładnie.
Takie na ścianę jakiś latarnik chyba bardziej, co?
Widzę, że tutaj wiele nosi. O.
Rybak albo latarnik. O, to też widać, że to jest stare, ci powiem, pokaż mi to.
Zobacz, jaka tam jest ładna ta srebro, no.
To tutaj? Nie, to chyba... O kurde, ale to jest ciężkie, ej.
To jest srebro.
Jest to srebro?
No może być. Zobacz. Są punce. No są punce.
95% srebra chyba to jest.
No, to jest srebro.
To jest srebro.
Zobacz, to jest królewska punca nawet na dole.
O, Hausge, Gebakenes.
Zobacz, jak to... Wie
10.
10? Ładne to jest, ci powiem. Acht?
9, 9,
Acht? 8? 8?
Wiesz.
8?
8,50, 8,50, 8,50.
8? 8? 8?
Ten, co sprzedaje, musi zawsze mieć ostatnie słowo.
Nie tego, no, nie, dobra, no. Wiesz za to, wiesz.
Dobra, 8,50, biorę to. Biorę to, bo mi się podoba. Jest to z 1770 roku. Jest to srebro. Może tutaj nie w całości to srebro, ale ładnie to wygląda.
Jaki ładny jest barometr jest, zobacz.
Ładnie to jest, naprawdę. Widać, że to ma swoje lata. Także ja mam pierwszy zakup zaliczony.
Ten? Za piątaczkę? No to ja biorę go tego.
Bierzesz to też? Za piątkę?
No, ja biorę za piątkę.
Co to w ogóle jest? Barometr.
Barometr, no.
Też ładny. Budżet 20 euro. Na dzisiejszy wypad. Pierwsze 8,50 idzie ładnie do pani.
So, einmal kleine. Oder habe ich? Nee, habe ich nicht.
Także ja mam fajny zakup zrobiony. Fajne to jest, 1770 roku, także to ma Marcin też swoje lata.
Ein brauche ich hier.
Nur so.
No, piękne to jest.
Ei,
Ajaj.
Pomału.
Wygrała pani dzisiaj parę euro. Ma pani jeszcze coś ciekawego tutaj? Takich starszych rzeczy? No to wszystko, co tutaj jest.
Tak pomału wypakowuję.
Aha. Bierzesz barometr?
No biorę barometr.
No dobra. Pierwsze zakupy są za nami.
Ten barometr jest stary.
Stary barometr?
Stary jest, no.
Gdzieś jakaś też coś powinno być.
Zobacz. Jest nawet ta, widzisz, jest nawet numer. A jak jest numer, to zawsze jest, wiesz, to zawsze starociowe rzeczy są.
Aha. No dobra. No ja mam fajny zakup.
No to masz bardzo ładne.
To srebro, ale to jest ciężkie, to jest na bank srebro, nie? No może nie całość, ten dekiel może być, no polerowane srebro może być.
To jest polerowane srebro.
Bo tak polerowane srebro stare generalnie wygląda, nie?
Mhm.
No dobra, także ja mam fajny zakup zrobiony. Pani nam musi ładnie resztę wydać.
Tylko piątkę potrzebuję, nie?
Marcin piątkę potrzebuje. Ja potrzebuję euro 50 i zostaje nam...
A ten? Aha.
Ma pan może 50?
Nie mam nic. Ja mam budżet 20 euro przeznaczony na dzisiejsze wyjście i ja się muszę w tym...
Co to za żona?
No.
Nie żona.
A nie żona?
<laughs> Nie, żona nie.
On se sam tak robi.
A to dobra.
Ja muszę sam tak robić. No dobra. Ja mam pierwszy zakup zrobiony.
A mogę jeszcze jakieś reklamóweczkę?
Stara Biblia? No taka może stara ona nie jest, nie? Ale jest ładna. Ma to bynajmniej ma ładną oprawę, nie?
No ładna oprawa, no widać, ktoś się przyłoży do tego, żeby to zrobił.
Tu gdzieś na początku powinna normalnie być data, nie? Jakaś.
Patrz. Kalendarz. A z tyłu zobacz.
No raczej tu my z tyłu zobaczymy. Kurde. Czekaj, możemy sobie to trochę tak przełożymy. Też fajny talerz tutaj. Normalnie jakaś data gdzieś tu powinna być, nie? Ale raczej nic starego to nie będzie, Marcin, także nie ma.
To jest od Benedykt któryś tam.
Ale to stare raczej.
Taka stara jeszcze nie jest. Nie, parę lat już ma, ale taka stara nie.
Taka stara nie roz. No dobra, także zostawiamy na razie w spokoju to świecidełko.
Zobacz, tu jest piękny kufelek do herbaty.
No, ten jest ładny, nie?
Das Ganze 40
Zobacz, Anno
No
Euro.
1800, ale to jest wytwórnia, nie?
ale to wytwórnia, no.
Wytwórnia, no.
Ale też ładny jest, pokaż go.
Bawaria Germany. No do herbaty jak znalazł, chłopie.
No, powiem wam naprawdę przepiękny.
Zobacz, jaki kufel jest, ty. Jakie to jest, ty.
No. No.
Aha, przez to, że on jest porcelany, ale piękny jest, nie?
Piękny jest, no. No jedno, Marcin, ciebie interesują
Kupił?
10.
10. Wszystko pani ma wszystko za 10?
No to tak łatwo jest.
A, to później się dobrze zbija, nie?
<laughs> Przynajmniej dobrze zbić dobrze, nie?
Dobrze zbić jest, nie?
<laughs> Co my tu jeszcze mamy? A, stare takie modele, autek. No ale taki typowy targ staroci żeśmy trafili.
Patrz, ile...
Pokaż te klucze. Ole fajny ty. Co to jest?
No klucz, zobacz jaki.
To jest jakiś stary szaf, nie?
Zobacz, z H jest klucz.
No. Faktycznie czasami tutaj można jakieś klucze wyszarpać.
Zobacz, tu jest klucz, to jest ten sam.
Ale to nie widać, żeby takie stare, Marcin, było.
No one są stare, zobacz. Ja takie już kiedyś kupowałem.
No?
Bardzo fajny patrz. JHO model.
No. Dobra, idziemy dalej, Marcin.
Idziemy dalej, idziemy. No to są te same, dobra.
Marcin szlatruje tu cały czas. No to Marcin tutaj.
Nie wiem,
No więc chyba starego to nic tu nie będzie, co? Nie.
nie, to są greckie.
Greckie jakieś takie, nic starego. No dobra, idziemy dalej. Czy tam coś było starego? Nie, nie było nic. Mamy stary jakiś plakat Opla, ale czy on jest taki aż stary? Nie wiem, ciężko wyczuć, ale fajnie wygląda bynajmniej. Trochę biżuterii, trochę takiej porcelany. To są stare zegarki.
Zobacz to.
Oldtimer album, zobacz ty.
To zobacz.
Westfalen. Co to są stare tablice jakieś rejestracyjne, nie? Czy nie?
Mhm.
A nie. To jakiegoś Ferajnu, wiesz? A tu pokaż mi te zegarki tutaj. Stare zegarki kieszonkowe, też ładne.
To są te. To są teraźniejsze.
A to jest nicht oryginal.
Mhm.
Patrz to.
To są teraźniejsze.
Ale to nie są oryginalne, Marcin. To są wszystko...
Nee, das sind keine Originalen, das sind Nachprägungen.
Das sind alle haben wir Originale?
Mhm.
Original habe ich nur den aus dem zweiten. Das ist ein Amerikaner.
Und jetzt Amerykana.
Ja.
Amerykański medal.
Nie śmieszne.
Was kostet?
Der kostet 35.
35. No drogie są te medale, no ale takie ceny niestety są.
No tu masz starą butlę. Od magii.
Od magii stara butelka, zobaczcie. <laughs> Antyczna. <laughs>
A tu masz kompas. Kompas to jest.
Kompas.
Kompas to jest kompas.
Zobacz, Gdańsk, widzisz?
Mhm.
Idę z tamtej drugiej strony zobaczyć, to będzie lepiej to widać.
Von polnischen Passagierschiff.
Ja, von der Gdansk.
Mhm. Z polskiego tego statku pasażerskiego.
Z polskiego statku pasażerskiego.
Mhm.
Die ist von der Gdansk.
Mhm.
Ja, ich habe gerade gesehen.
Ne?
Jak widzicie, Gdańsk, czyli mamy kolejny taki wątek polski.
Die Gdansk ist 1927 vom Stapel gelaufen.
Kompas ze statku.
Mhm.
Ok.
1941 von den Deutschen vor Danzig versenkt worden.
Ok.
42 haben sie sie gehoben, dann hat sie bis 44, die kostet 180.
Was kostet das? 180 Euro, ale to jest oryginalny, nie?
Das ist ein Original, ja.
Kompas. Zobaczcie, jak to tu wygląda. To jest z jakiegoś statku polskiego.
Weil ich habe beim Hersteller nachgefragt, die gibt's noch.
Gibt's noch diese Hersteller noch?
Den Hersteller gibt's noch.
Aha, to można generalnie zobaczyć, nie? Czy takie coś jeszcze funkcjonuje.
Ne?
No piękne to jest, ci powiem, no ale cena też zabójcza.
Und von denen habe ich dann diese Information gekriegt.
180. Dużo, ale ładne, to naprawdę piękne, nie?
Ale to była data z 1991.
Weil die war 76 war der Kompass zur Revision da.
No, to jest jakieś ze starego, nie? Mhm. Ale ładne, to nie zmienia tematu. Co to jest? A, to jest jakieś pudełko Prima Universe, skarbonka.
Skarbonka.
No dobra, idziemy dalej. Filiżanki. Fajnie to też, nie? Mi się podobają takie rzeczy, ci powiem, Marcin, generalnie. Takie stare, tylko mówię, to trzeba uważać, żeby tutaj się nie naciąć na jakieś takie figurki. Tu są z porcelany. Żeby tu się nie naciąć na jakieś takie podróbki, nie?
O.
Ich guck mal, ich hatte die Figuren.
Piękna, nie? Faja.
No, fajna, niezła.
Fajka ładna. A te kufle? Te kufle są fajne, mi się podobają, Marcin, zobacz.
Aber die ist mega, oder?
O, to jest ciężkie, nie? Ale to są takie stare, naprawdę kufle, Marcin. Ciekawe, ile to ma lat. To może mieć trochę lat, takie kufle w zamkach średniowiecznych, nie? Zobacz.
Z tego nie wypijesz.
Co?
Z tego bym nie pił raczej.
No ale kiedyś w średniowiecznych zamkach takie kufle były.
No, no, no.
Ciekawe, ile to ma lat. Fajne to jest, ci powiem, podoba mi się to.
Dobra, to jest to.
Te kufle są naprawdę też fajne.
No nie wiem.
No to są kufle średniowieczne na pewno, nie? Tylko wiesz, pytanie zawsze, czy to oryginał jest, nie? To takie jakieś
Ich habe den Eierkarton, hatte ich irgendwo und das war.
mieczyki. No taki naprawdę prawdziwy targ staroci.
No to
No. Stare zegary, nie? No stare może one takie nie są.
to nie jest.
Ten powojenne bardziej, no ale i tak są fajne.
Nie, to są powojenne raczej.
Zestaw sztućców.
Sztućce chyba srebrne będą.
Srebrne? Nie, nie będą srebrne, bo są bardzo lekkie. Są wypełnione czymś.
No bo to może być wydmuchane srebro, nie?
Nie. Mi się, no wziąłbym taki kufel, tylko mówię, nie wiem, czy to, Marcin, jest oryginalne, nie? Czy oryginalne, ja wątpię, żeby to... Raczej nie, jak ja mam. Ale jak za 3 euro by mi jeden dała. Marcin, co ty o tym myślisz? Za 3 euro? 3 Euro eine?
Bitte?
3 Euro eine?
Ja, das wird eine, ja, drei Stück 9 Euro machen.
Ja? Aber ich will eine nur haben.
Ach so.
Ist das okay, 3 Euro?
Ja, nehmen wir auch.
Ja?
Na klar.
Dann ich nehme eine.
Okay.
Weźmiemy sobie ten, bo ten mi się tak najbardziej podoba, stary kufel. Ja.
Ich habe leider nur drei mit, ich habe insgesamt 20 davon.
Ja.
Und wenn Sie sagen, Sie wollen noch welche haben,
Ich will eine haben.
Er wollte ja nur einen, wir haben schon keine Chance, dass er mehr nimmt.
Bitte schön. Ja. Ah, ich habe Budget nur 20 Euro, deswegen. Ich habe schon 10 Euro verloren.
Ah.
Deswegen, ich habe noch. Aber sind schön.
Aber sonst hätten sie drei nehmen können, ne? Das wäre jetzt nicht das Thema gewesen, ne?
Ja, ich überlege noch, wir bleiben noch hier. Dankeschön.
Okay.
Dobra, ja mam zrobiony kolejny zakup. Kufelek taki piękny.
Was kosten hier die?
Będzie ładnie w witrynie wyglądał. Gdzie jest Marcin z siatką? Marcin, otwiera siateczkę. Jak chcesz, Marcin, weź sobie kufel. Za 3 euro są te kufle.
Ale nie, nie chcę.
Ale ładnie on wygląda, nawet jak tam jest jakiś, wiesz, ładnie wyglądający, nie?
No wiem, wiem.
No dobra, kolejny zakup zostaje zaliczony.